Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj kubacz250, a ze mną jest...
Fidos 250, jak zwykle.
I...
I ktoś! Tajemniczy gość, którego nazwę podamy na końcu odcinka. Ja podam i tak. A jak już to napiszemy, jak ty będziesz spał.
Ej, a może zróbmy tak, że bierzcie mikrofon, kiedy chcecie coś powiedzieć, bo ciężko mi się macha, tak?
Dobra. Chyba jeszcze przed tym będzie odcinek ze FNAFa. Z zbugowaną chiką.
Mój komputer.
Tak, twój biedny komputerek nie wyrabia.
Miałeś nie mówić, że będzie zbagowana Chica, miałeś się wszyscy dowiedzieć na koniec filmiku.
Tak, cicho siedź.
No cicho.
Weźmy się nie.
Teraz niechcący pominąłem wtedy filmik i był fail takim z tym filmikiem.
Tam był tylko zwyczajny skok i wspięcie się. Tak, tutaj zdobywamy pierwszą część z dopalacza kamieni słonecznych. I tu będzie jeden fail będzie tylko w tym odcinku, co nie? No to to był jedyny fail, chyba.
Niestety to będzie bardzo króciutki odcinek, bo ten podrozdział był bardzo krótki. Tylko walka z przeciwnikami krótka. No i tyle.
Będziemy robić podrozdziały, a jeśli zdążymy, to najwyżej cały rozdział zrobimy.
Albo dwa. Podrozdziały, dwa podrozdziały.
No. Bo jeśli się nie mylę, to jest tam jeden rozdział, gdzie trwa tylko dwa podrozdziały.
No chyba. Chyba ten tryb,
W ogóle skupmy się na grze, a nie na ten. Na jakimś bezsensownym gadaniu, bo nam czas się kończy powoli.
no.
No, tak ogólnie ja mało mówię, bo ogólnie patrzę, jak oni grają i jestem ciekawy, bo jakby pierwszy, no nie widzę tej gry pierwszy raz na oczy, ale widzę ją i właśnie ciekawie się nią ogląda. Nie jest taka nudna, jest ciekawa. Bo są te cutscenki takie, takie przerywniki, one fajnie wyglądają czasami. Bo tak fajnie umieją przerywać grę i tak fajne urozmaicenie.
I w ogóle fajna fabuła jest.
Ogólnie Knack to jest jakaś kulka znaleziona w... Chwilę, Knack to jest w ogóle jakaś kulka znaleziona w jaskini. Mówię.